1599 złotych.
Kosztuje ten komputer. Często zaokrąglamy i mówimy, komputer kosztuje około.
1600 złotych.
Oto liczba pi.
Liczba
Nieskończona liczba.
pi z dokładnością do jedności to 3. Liczba pi z dokładnością do dziesiątych to 3,1.
Liczba pi z dokładnością do setnych to 3,14. Tu widzisz liczydło i przypominamy sobie, jakie były rzędy kolejne. Przecinek, rząd jedności, dziesiątki, setki, tysiące, miliony. To jest ważne przy zaokrąglaniu. Po przecinku dziesiąte, setne, tysięczne, dziesięciotysięczne i stutysięczne.
Liczba pi z dokładnością do dziesiątych to 3,1.
Po przecinku pierwszy rząd to dziesiąte.
Liczba pi z dokładnością do setnych to 3,14.
Pierwszy rząd dziesiąte, setne. Zasada jest taka. Jeśli zostawiamy te cyfry, patrzymy na pierwszą cyfrę po prawej stronie.
Jeśli to 5, 6, 7, 8, 9, dodajemy 1 do cyfry na lewo, czyli 5.
1. Wynik będzie 39 milionów. Do ósemki dodałam 1. 39 milionów.